Na dobranoc, dobry wieczór. Miś pluszowy śpiewa wam. Mówią o mnie miś uszatek, bo klapnięte uszko mam. Jestem sobie mały miś, gruby miś, znam się z dziećmi nie od dziś. Jestem sobie mały miś, śmieszny miś, znam się z dziećmi nie od dziś.
Jest to pierwszy pomnik serii e, Łódź Bajkowa. Miś Uszatek jako jeden z największych ambasadorów polskiej animacji i polskiej bajki na świecie, e, ponieważ jego seria stu czterech odcinków była pokazywana praktycznie na wszystkich kontynentach, doczekał się na swój własny pomnik.
Wszyscy łodzianie, którzy przechodzili w pobliżu, przebrali się za misia uszatka w taki sposób. Łodzianie przebrani za misie uszatki zapozowali do zdjęcia grupowego wszystkich łodzian jako misiów, czyli mamy tutaj nasze takie misiowe społeczeństwo i właściwie wszyscy łodzianie prawie z tym naszym misiem kochanym się identyfikują. W naszej akcji wzięła też udział Mennica Państwowa. Został wybity dukat lokalny o nominałach trzy, siedem oraz sto cztery złote. sto cztery, dlatego że seria odcinków bajki o misiu Uszatku liczy sobie sto cztery odcinki, a Urząd Miasta Łodzi mieści się przy ulicy Piotrkowskiej pod numerem sto czwartym.
Ta seria. Dzisiaj rozdaliśmy mnóstwo gadżetów takich jak maski. Maski, żelki, misiu, co jeszcze rozdaliśmy?
Były koszulki, były baloniki.
Okej, <laughs> koszulka. Baloniki, lizaki były też.
Były jeszcze żelki misie i zakładki, żeby dzieci czytały książki.
Plan jest taki, żeby odsłonić w Łodzi dwadzieścia cztery pomniki, które będą przedstawiały bohaterów naszych bajek z Semafora. Aż stworzymy trasę bajki, która będzie prowadziła y, turystów i dzieci prosto do naszego studia.
Wszystkich e, sympatyków Misia Uszatka i nie tylko, i reszty bohaterów e, Semafora zapraszamy do Muzeum Bajki, które znajduje się przy ulicy Targowej jeden przez trzy, budynek dwadzieścia cztery.
Pora na dobranoc, bo już księżyc świeci. Dzieci lubią misie, misie lubią dzieci.